Dzień dobry, witajcie kochani w mojej małej kuchni, jak również na kanale Odkrywaj z Ewą. Dzisiejszy odcinek będzie nietypowy, ponieważ dziś nie będę dla Was gotowała, a opowiadała o sposobach wykorzystania przystawki varoma. Zapraszam Was na ten odcinek. Przystawkę varoma z pewnością już wszyscy znacie, ponieważ ona jest w zestawie wraz z urządzeniem Thermomix. A dziś chciałam Wam opowiedzieć o siedmiu wskazówkach, które pomogą Wam jeszcze lepiej wykorzystywać przystawkę varoma. Wskazówka numer jeden. Czy wiesz, że w przystawce varoma możesz uparować ryż, jak również ciasto? Parowanie ciasta jest bardzo proste. Na platformie cookidoo znajdziecie kilkanaście przepisów. Oczywiście w opisie odcinka wrzucę Wam linki do tych przepisów, a są to między innymi ciasto czekoladowe z bitą śmietaną z pary, bądź ciasto cytrynowe z pary. Są również fajne przepisy na małe ciasteczka w kokilkach bądź słoiczkach, które również parujemy na przystawce varoma. Ja ciasto paruję w przystawce varoma, używając albo blaszki metalowej, albo naczynia żaroodpornego. Możecie to zrobić na trzy sposoby. Jeśli Wasze naczynie do parowania ciasta jest na tyle niskie, że zmieści się na górnej przystawce varomy, aby bezpiecznie zamknąć pokrywę i mogło się parować, e, zauważcie, że wtedy e, naczynie musi być dość niskie, ponieważ moja forma jest na tyle wysoka, że pokrywa nie domyka się. Więc to jest zły sposób. Wtedy para będzie ulatniała się na boki, a nie będzie cyrkulowała w naczyniu. Możecie wykorzystać drugi sposób, a mianowicie e, patyczki bądź wykałaczki powbijać do dziurek w varomie w kilku miejscach i na tych patyczkach ułożyć e, Waszą formę z ciastem. Ja wykorzystuję do uparowania ciasta pokrywkę z cukiernicy. Taki patent wynalazłam jakiś czas temu. Chodzi mi tutaj o wysokość pokrywy z cukiernicy, dlatego że jest idealna do tego, aby moje naczynie z ciastem zmieściło się i pokrywa z varomy zamknęła. Czyli ustawiam w tej pozycji na samym środku przystawki varoma pokrywę z cukiernicy, a na niej układam blaszkę z ciastem. Jest ona w ten sposób ułożona i wtedy mogę bezpiecznie zamknąć pokrywę varomy i wtedy para ulatniająca się cyrkuluje w naczyniu varomy i ciasto pięknie się paruje. Dlaczego nie mogę ułożyć na dolnej przystawce varomy samej blaszki? Dlatego, że dziurki, które znajdują się w przystawce varomy, muszą być otwarte, aby para ulatniała się. Jeżeli ja na te dziurki położę bezpośrednio moją blaszkę i przykryję wszystkie te dziurki, para będzie skraplała się z powrotem do naczynia miksującego, a nie będzie cyrkulowała w varomie. Także ważne jest to, aby unieść w takiej pozycji naszą blaszkę z ciastem, aby umożliwić parze cyrkulację w varomie. Wskazówka numer dwa. Czy wiesz, że przystawkę varoma możesz używać jako wirówki do sałaty? Ja używam jej nie tylko jako wirówki do sałaty, ale również do dużej ilości natki pietruszki bądź selera, którą zbieram w, z ogródka w okresie jesiennym i e, zamrażam na zimę. E, wygląda to w ten sposób, że umytą sałatę bądź natkę pietruszki wkładam do dolnej części przystawki varomy, zamykam i potrząsając na zlewozmywakiem przystawką varomy, e, wyrzucam nadmiar wody i osuszam sałatę oraz natkę. Wskazówka numer trzy. Czy wiesz, że w przystawce varoma możesz również przygotować jogurt naturalny? W jaki sposób? Będą potrzebne Ci słoiczki. A ja mam słoiczki, które są wąskie i wysokie. Układam je również na dolnej części przystawki varoma. Przepis na jogurt naturalny z reguły jest na sześć osiem słoiczków. Ustawiam je na dolnej części przystawki varoma. Są one na takiej wysokości, że spokojnie, spokojnie mogę zamknąć pokrywę. Słoiczki te napełniamy konsystencją, z której powstanie jogurt. Najczęściej jest to bardzo prosty sposób przygotowania trzech składników, czyli mleka, jogurtu naturalnego, abyśmy mieli kultury bakterii oraz kremówki. Ja z reguły używam tylko tych trzech składników. Czasem znajdziecie Również w przepisie opcjonalnie e, można dodać mleko w proszku. Ja zawsze pomijam ten składnik i mimo to wychodzi piękny, gęsty jogurt, a więc napełniamy słoiczki i zamykamy albo pokrywką, albo folią spożywczą bądź aluminiową. Ustawiamy na przy, y, przystawkę varoma na naczyniu miksującym, w którym znajduje się woda, i uruchamiamy program fermentacji i w ten sposób mamy gotowy jogurt dla całej rodziny. Wskazówka numer cztery. Często zastanawiacie się, jak to jest możliwe, że w urządzeniu Thermomix idealnie gotujemy wszystkie składniki, mimo to, że potrzebują innego czasu gotowania. Chodzi tutaj właśnie o możliwość gotowania w przystawce Varomy na dwóch poziomach. Tutaj możemy sobie dostosować poziom przystawki Varomy do tego, co chcemy uparować. Czyli na dolnej części przystawki varoma układamy rzeczy, które potrzebują dłuższego czasu gotowania, a na górnej części przystawki varoma układamy produkty, które potrzebują krótszego czasu gotowania i to ułatwia nam przygotowanie idealnego posiłku w jednym czasie. Czyli na przykład na dolnej części przystawki varoma układamy mięso, a na górnej części przystawki varoma układamy warzywa. I to powoduje, że w jednym czasie wszystkie składniki pięknie się uparują i są gotowe do spożycia. Wskazówka numer pięć. Użyj przystawki varoma jako sokownik. Ja używam tego patentu od dłuższego czasu, ponieważ w moim ogródku znajdują się maliny, które wykorzystuję do przygotowania soku malinowego na zimę. Możecie również użyć przystawki varoma jako sokownik do e, porzeczek bądź agrestu. E, jak na razie wypróbowałam tylko te owoce. Jak to robię? Do naczynia miksującego wlewam około pół litra wody, a przystawkę varoma na obydwu poziomach zasypuję malinami, a maliny zasypuję cukrem i paruję przez około dwadzieścia minutek. I sok, który skrapla się z malin do naczynia miksującego, przelewam do słoiczków i mam gotowy syrop malinowy na zimę. Polecam Wam ten patent, wypróbujcie. Wskazówka numer sześć. Możecie przystawkę varoma używać jako cedzak, durszlak, jak kto zwie. Możemy e, przecedzić przez dolną część przystawki varoma Ugotowany makaron, ugotowane warzywa. Jeśli potrzebujecie coś przecedzić i najpierw wyłożyć przystawkę varoma gazą na przykład bądź tetrą. Często wykorzystuję ją również podczas przygotowania na przykład napoju roślinnego, kiedy potrzebuję przecedzić przez gazę, wykładam dolną część przystawki varoma właśnie gazą bądź tetrą i przelewam na przykład napój migdałowy. Możecie również, tak jak mówiłam przed momentem, przecedzić ugotowany makaron bądź warzywa i od razu przelać zimną wodą, odstawić do odcieknięcia i również sprawdzi Wam się ten sposób. A co za tym idzie, macie kolejną rzecz mniej w kuchni, nie potrzebujecie dodatkowych cedzaków. Wskazówka numer siedem. Wyłóż przystawkę varoma papierem do pieczenia, a to ułatwi Ci oddzielenie soków i smaków między poziomami. Ja używam papieru do pieczenia nie tylko do tego sposobu, ale również do przygotowania śniadań takich jak omlety czy shakshuki. W jaki sposób to robię? Najpierw w papierze do pieczenia odrysowuję sobie ołówkiem górną część przystawki varoma i wycinam ją. Następnie mnę, aby ułatwić sobie rozłożenie papieru na przystawce varoma. A jeśli mimo zwinięcia papieru macie problem z wyłożeniem go na przystawce varoma, możemy również go jeszcze zwilżyć i rozłożyć na górnej części przystawki varoma. I to ułatwi nam właśnie przygotowanie omletów na parze bądź shakshuki oraz przygotowanie na przykład ryby albo łososia, albo innej ryby, którą chcemy przygotować na górnej przystawce varomy, ale aby jej soki i smaki nie przeniosły się na dolną część przystawki varomy bądź do naczynia. Właśnie tak wyłożony papier ułatwi nam to, dlatego że soki pozostaną na papierze, a nie przeniosą się w dół. Ja bardzo Wam polecam również ten sposób i do wykorzystywania przy śniadaniach, i przy obiadach. Na pewno się Wam to sprawdzi. Bardzo Wam polecam. Jeszcze jedna wskazówka, jeśli będziecie używali papieru do pieczenia, ważne jest to, aby na górnej przystawce varomy te otwory, które mamy tutaj z boku, były odsłonięte, tak? Czyli przykładamy papier w ten sposób, aby te otwory umożliwiały przepływ pary i e, Aby para cyrkulowała i jednocześnie parowała na dwóch poziomach, tak? Ponieważ kiedy przygotowujemy obiad i na dolnej części przystawki varomy mamy na przykład ziemniaczki bądź jakieś warzywa, a na górnej części mamy rybkę, to w jednym czasie nam się wszystkie te składniki uparują, ale ważne, aby te boczne e, dziurki były odkryte, aby para mogła cyrkulować w całej varomie. To wszystkie wskazówki, które przygotowałam dzisiaj dla Was. Jeśli podobał Wam się ten odcinek i dowiedzieliście się czegoś nowego, podzielcie się nim ze swoimi znajomymi i udostępnijcie go. Zapraszam Was również do subskrypcji mojego kanału. Jeśli chcecie, abym więcej przygotowywała takich odcinków, dajcie znać w komentarzu pod odcinkiem. Ja zapraszam Was już w najbliższy piątek na kolejne inspiracje. Do zobaczenia, trzymajcie się zdrowo, pa pa! Czasem klienci pytają o nazewnictwo, tak naprawdę nazwać możecie jak chcecie. Fachowo nazywa się to przystawka varoma, pokrywa górna część przystawki varoma, tak będzie opisana w przepisach, ja na to mówię pięterko, i dolna część przystawki varoma, o której dzisiaj dużo Wam też między innymi opowiadałam i ma bardzo wiele zastosowań, jak zresztą cała przystawka varoma.